Chciałbym wam powiedzieć, że ćwiczenie to nie tylko męczenie, ale i też relaks.
Bardzo mi się podobał trening.
Trochę się zmęczyłam. Czułam się bardzo dobrze po treningu.
No po prostu ogólnie mi się wszystko podobało.
Zajęcia FitSchool były bardzo fajne.
Bardzo mi się podoba taka forma ćwiczeń i bardzo lubię tak ćwiczyć.
Dzięki platformie FitSchool mam dostęp do gotowych zajęć aktywności fizycznej. Wybieram dyscyplinę sportową, odpowiedni trening i dzieci ćwiczą, naśladując ruchy wirtualnego trenera.
Wirtualny trener to była nowość, pierwszy raz go widziałam.
Nie muszę samodzielnie układać zestawów ćwiczeń, pokazywać tych ćwiczeń, planować czasu na ich wykonanie. Wszystko to zrobi za mnie wirtualny trener na ekranie monitora. Bardzo dobre również jest to, że nie potrzebuję dodatkowych sprzętów, przyborów na przygotowanie tego rodzaju zajęć. Taka nowa forma zajęć powoduje, że mam więcej czasu na indywidualną pracę z każdym dzieckiem. Mogę obserwować poziom ich zmęczenia, zmotywować do dalszej pracy, zadbać o większe bezpieczeństwo, pomóc, wspierać i po prostu być bliżej nich i razem z nimi. Fakt, że te zajęcia zostały przygotowane przez ekspertów medycyny i zdrowia, daje mi takie poczucie bezpieczeństwa. Czuję i wiem, że robię dobrze, że działam dla dobra dziecka, a dla mnie jako dla nauczyciela jest to najważniejsze. Muzyka, obraz, dźwięk wystarczą, aby dać dzieciom dobrą zabawę. FitSchool.
Czekam na kolejne zajęcia.